Po blisko 3 miesiącach port lotniczy Poznań Ławica znów otwiera swoje drzwi dla pasażerów. Sytuacja w kraju i na świecie związana z pandemią koronawirusa spowodowała, że aby móc polecieć samolotem rejsowym i być pewnym, że nasza podróż jest bezpieczna, musimy dostosować się do nowych przepisów obowiązujących na lotniskach w całym kraju. Pierwsza ważna informacja jest taka, że teren każdego lotniska w Polsce został podzielony na dwie oddzielne od siebie strefy. Strefę odlotów i przylotów.
Na teren odlotów przez główne drzwi wejściowe wejdą jedynie pasażerowie z właściwym biletem lotniczym, opiekunowie osób niepełnosprawnych oraz niepełnoletnich, a także załogi samolotów oraz pracownicy portu.
Inne osoby, które chciałyby na przykład przed odlotem pożegnać swoich bliskich, muszą pozostać przed budynkiem portu.
Pierwszą procedurą, na którą natknie się pasażer wchodząc do niego, to jest dezynfekcja rąk. Do tego mamy bezdotykowe dyspozytory. Następnie pomiar temperatury. W przypadku pomiaru temperatury, w momencie kiedy miernik pokaże nam temperaturę co najmniej 38 stopni albo wyższą, niestety możemy takiemu pasażerowi odmówić wejścia do terminalu. A co to oznacza dla pasażera? No, oznacza to oczywiście to, że nie będzie mógł kontynuować swojej podróży. Jeżeli pasażer przejdzie pozytywnie ten moment, czyli ta temperatura będzie poniżej 38 stopni, pierwsze zalecenie na terenie terminalu to jest noszenie oczywiście maseczek ochronnych. To jest jeden element. Drugi to jest dystans. W naszym przypadku jest podobnie troszeczkę jak i do innych zasad, z którymi się spotykamy. To jest ten dystans 1,5 metra.
Jeśli pasażer odprawi się online, może od razu przejść do miejsca, gdzie odbywa się kontrola bezpieczeństwa. Jeśli nie, musi przejść do hali, gdzie znajduje się punkt odprawy pasażera.
I tutaj również obowiązuje przede wszystkim dystans 1,5 metra od każdego pasażera, a nasze stanowiska są specjalnie zabezpieczone odpowiednimi przesłonami, aby uniemożliwić ten kontakt bezpośredni między pasażerem a naszą obsługą.
Specjalne procedury obowiązują także w strefie kontroli bezpieczeństwa.
Tutaj również wyznaczyliśmy przede wszystkim specjalną ścieżkę dojścia do kontroli strefy bezpieczeństwa i tu również przede wszystkim zasada dystansu 1,5 metra. Nasi pracownicy również i w tym miejscu są odpowiednio zabezpieczeni i przygotowani do obsługi pasażerów. Kolejnym miejscem bardzo istotnym dla pasażerów to jest punkt informacji i podział pomiędzy halę odlotów a halę przylotów. Tutaj nie ma możliwości, aby pasażerowie na jednym lub drugim kierunku mieszali się ze sobą. Jest tam specjalny podział, a granicę stanowi właśnie punkt informacji, do której mają szansę podejść i zadać swoje pytania zarówno pasażerowie odlatujący, jak i przylatujący.
Po przejściu kontroli bezpieczeństwa w tzw. strefie zastrzeżonej czynny jest sklep wolnocłowy i punkty gastronomiczne. Ze względów bezpieczeństwa nieczynna jest palarnia oraz miejsce do zabaw dla dzieci. Przed samym wejściem do samolotu obowiązują także specjalne procedury bezpieczeństwa.
I tu również specjalna ścieżka pasażerska, również z dystansami i również z zabezpieczeniem kontaktu pomiędzy pracownikiem a pasażerem.
Podobna procedura bezpieczeństwa dotyczy pasażerów, którzy przylatują do Poznania.
Na hali przylotów również zastosowaliśmy specjalne rozwiązania, wyznaczając odpowiednią ścieżkę pasażerską, a także odpowiedni dystans 1,5 metra między pasażerami, którzy odbierają bagaż z linii bagażowej.
Na razie ze stolicy Wielkopolski możemy polecieć do Paryża, Eindhoven oraz do Warszawy.
Z lotniska w Poznaniu pasażerowie polecą 2 razy dziennie, lotem porannym, wieczornym, rano o 9:30, wieczorem o 19:30 i tak codziennie przez cały tydzień.
Od 1 lipca z poznańskiej Ławicy będzie można polecieć także do Frankfurtu nad Menem. Swoje połączenia od tego dnia zamierzają przywrócić także inne linie lotnicze, których samoloty do tej pory startowały i lądowały w stolicy Wielkopolski. Nowoczesne samoloty, specjalne procedury startów i lądowań dla pilotów, to wszystko sprawia, że lotniskowy hałas jest coraz mniej odczuwalny. Okazuje się, że nawet budynki portu mogą być ekranem, który ogranicza hałas samolotów.
Co do założenia, sama przebudowa portu lotniczego była tak wykonana, aby w maksymalny sposób wykorzystać naturalne budynki infrastruktury lotniska do ekranowania hałasu, czyli do odbijania tego hałasu, tak żeby on zostawał na terenie lotniska, a nie na przykład przedzierał się przez ulicę Bukowską.
Przebudowując lotnisko i projektując drogi kołowania, także brano pod uwagę to, aby hałas był jak najmniej uciążliwy dla okolicznych mieszkańców.
Czyli jeżeli samolot ląduje z nad Poznania, tak jak się to najczęściej dzieje, to preferowaną jest użycie szybkiej drogi zejścia od strony zachodniej, tak żeby ten samolot nie dojechał do progu pasa startowego tak jak kiedyś, tam obracał się i po pasie startowym wracał. Ta sama operacja nawracania się, dokołowywania i odkołowywania powodowała hałas, który w ciągu dnia nie jest specjalnie uciążliwy, prawdopodobnie nawet nie jest słyszalny, ale nocą, kiedy ten hałas otoczenia i w naszych domach, i na ulicach jest zupełnie inny, wtedy to już troszeczkę bardziej może przeszkadzać, jest bardziej uciążliwe.